To woje, małżonka.
Siema, siema, z tej strony Dawid z kanału Mr. OffGrid Darmowa Energia. Dzisiaj odwiedził nas Przemo. Przemo to jest jeden z moich pierwszych wspierających na platformie Patronite, za co serdecznie dziękuję.
Proszę cię bardzo.
Człowiek, który zaufał mojej technologii, moim wynalazkom, temu co propaguję i uwierzył, że można żyć bez płacenia rachunków, czyli poza siecią. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Przemek to jest użytkownik jednych z pierwszych, znaczy może nie pierwszych, bo to tam z dziesiątek pierwszych moich baterii. Ty jesteś właścicielem magazynu 10 kW? 10 kW. 14 z 4P, 3P, przepraszam, to bo to jest jeszcze bateria zrobiona z Volkswagena. I teraz ta bateria ma ile lat? Już?
2 lata.
2 lata. Pracuje?
Pracuję bez zarzutu.
W off-gridzie?
Bo w gridzie cały czas.
Nie dobierasz energii z sieci?
Troszeczkę coś się tam wspomagam zimą, no.
Zimą. No zimą to normalne. No off-grid niestety nie jest wyjściem idealnym, ale od marca do października zawsze zapewnia nam utrzymanie się z własnej energii elektrycznej.
Mhm.
I teraz ciekawa rzecz. Ty masz baterię 2 lata i powiedz naszym widzom, ile ta bateria przez 2 lata w działania w off-gridzie od marca do października zrobiła dopiero cykli.
Ostatnio co podglądałem, to było kilka dni temu, to miała 190, chyba 6 bodajże cykli.
Czyli 200 cykli przez 2 lata, a ma 6000, tak?
Przez 2 lata. Mhm.
Myślę, że na LiFePO 4 tego nie osiągniemy, a o tym będzie materiał w poniedziałek, który już jest nakręcony. Jaka jest różnica pomiędzy bateriami LiFePO 4 i jakie wytyczne należy zachować przy budowaniu magazynów, tak żeby takie magazyny działały tak samo. Ten magazyn to jest magazyn, który znacie z kilku moich realizacji. Bardzo wiele takich magazynów u Was pracuje w domach. To jest magazyn z Forda Mach-E, czyli to są nowe baterie nieużywane, żeby nie mylić tego z bateriami z OLX-a. Bateria w konfiguracji 14S, uwaga 4P, o pojemności 15 kWh. I taka bateria będzie połączona razem z tą baterią 14S3P przez osobne zabezpieczenia, co oczywiście kompletnie w niczemu nie przeszkadza. Jedyne, o czym musicie bardzo ważne pamiętać, to przy łączeniu kolejnych magazynów, żeby najpierw naładować jeden magazyn do górnego napięcia granicznego, odłączyć go, podłączyć drugi i żeby łączyć baterię zawsze o takim samym lub zbliżonym napięciu, czyli nie więcej niż 1 V różnicy między napięciami, po to, żeby baterie między sobą nie przerzucały przez BMS-a za dużego prądu, co oczywiście gwarantuje Wam nieuszkodzenie, nie wywalanie BMS-a. On się zabezpieczy raz, drugi, piąty, dziesiąty, za 25 niekoniecznie musi.
No i to by było w sumie o tej bateryjce na tyle. Z ciekawych rzeczy jeszcze Przemek jest użytkownikiem dość interesującego falownika, jakim jest EASUN, ale uwaga, ten taki zielony. Ilufazowy? Siedmio?
10.
Dziesiątka, ale ilufazowy? 7 faz ma? Takie cuda Chińczyki produkują? 3 fazy, nie?
Trzy fazy, no.
No, trzyfazowy falownik i powiedz mi, czy ty wiesz, jaki ten falownik trzyfazowy ma autokonsumpcję? Bo jest wiele teorii, ja wiem, a wy się zaraz dowiecie, ile taki trzyfazowy falownik ma własnej autokonsumpcji, gdzie zaznaczam, że jednofazowe Asany, ósemki, jedenastki, które Wam instaluję, potrafią z autokonsumpcją w momencie, kiedy słonko nam świeci, zejść nawet do 4 watów, co na samym końcu filmu wrzucę Wam screen, u mnie wisi jedenastka i przy świecącym słońcu odcięta od sieci, znaczy ja ją podłączę do sieci dla tego celu, ile ma autokonsumpcji, ale jego autokonsumpcja takiej jednofazówki nie przekroczyła nigdy 40 watów. Mówimy tutaj o pracy off-gridowej z odciętą siecią, a zimą, ze względu na to, że mam zawsze podłączoną dodatkowo w konfiguracji ładowarkę sieciową i ustawiona na niej prąd 2 amperów, tylko dlatego, że te falowniki nie potrafią zasilić przetwornicy DC-AC od strony sieciowej, czyli tak jakby wstecznie na ładowaniu, muszą mieć włączoną ładowarkę sieciową tylko po to, żeby ta bateria nie była podżerana, mimo tego, że z niej zimą nie korzystacie w trybie USB na przykład. Tak, 2 ampery, dobrze mówię. 2 ampery mam ustawione i wtedy autokonsumpcja tego falownika wynosi 70 W, nie przekracza. A teraz z tego, co ja wiem, czy ty wiesz, czy mam ci powiedzieć, czy nie sprawdzałeś tego?
Wiesz co, nie interesowałem, nie patrzyłem.
Nie patrzyłeś. Falownik EASUNa trzyfazowy pobiera maksymalnie do 100 W z sieci, jeśli macie podłączoną sieć. Czyli mamy...
Może tak być, może tak być, no, no.
No, tak jest, ja to nawet mierzyłem. Czyli szybciutko sobie możecie przeliczyć, że to jest 0,1 kWh na godzinę. Przez 10 godzin taki falownik zje Wam 1 kWh według stawki za energię elektryczną, jaką aktualnie macie. Czyli średnio w Polsce to waha się około złotówki, czyli utrzymanie takiego...
No u mnie złoty 60 z groszami, bo u mnie jest warsztat jeszcze wpięty i ja troszeczkę płacę,
Widzieliście, jaki gościu ma drogi prąd?
troszeczkę wychodzi, a już zrobił przez 2 lata ponad już teraz chyba 6000 kW ten falownik, także spłaca się.
Czyli 6 MWh wyprodukował, czyli zrobił to prądu za 6000 zł.
No ponad.
Czyli sam już się spłacił po złotówce, czyli sam się spłacił już falownik, już masz za darmo.
Po złotówce licząc, nie? No można powiedzieć, że tak.
Magazyn zaczyna się cofać, dowalisz teraz drugi magazyn, czyli taka wieczna inwestycja.
No.
Ale powiem Ci, że myślę, że przy tych dzisiejszych stawkach, a różnie w tym roku może być z prądem, także może...
Ale hula. No będzie z prądem, już się dzieje z prądem.
No.
Ja też nie ukrywam prądu, nie mam tutaj taniego, bo po złoty 31 jesteśmy. Ale gdzie indziej w mieście, zależy od operatora i wynegocjowanych stawek i umów, mamy prąd po złotówce, czyli ja już wiem, skąd u Ciebie się wziął pomysł na off-gridowe życie.
Tak, zgadza się.
No, czyli macie zadowolonego użytkownika.
Warsztat, klimatyzację i te sprawy, wszystko śmiga.
No, z klimatyzacją to jest w ogóle fajna sprawa, bo świeci słonko, a my chłodzimy się totalnie za darmo, nie płacimy za to złotówki i mało tego, nie ruszamy w ogóle magazynu, bo to idzie z autokonsumpcji, tak?
Dokładnie, dokładnie. Mhm. Tak.
Czyli można?
Można.
Można. Przemek teraz za chwilę zniknie z następnym magazynem. Co wracając do platformy Patronite, chciałbym też podziękować wszystkim wspierającym, nie tylko Przemkowi, bo było Was wielu. Oczywiście Przemek ma plusy tego patronowania mojego kanału, czyli wspierania off-gridowej turbiny wiatrowej, takiego autorskiego projektu według mojego zamysłu, który będzie zrealizowany tylko i wyłącznie ze środków Patronite i to będzie projekt nie tyle dla mnie, bo jak wiecie, u mnie się dużo zmienia, to są nowe doświadczenia i nowe pomiary, nowe wnioski, ale będzie ten projekt udostępniony też dla Was. Dokładnie możecie sobie przeczytać, link dostaniecie w opisie filmu, na czym polega ten projekt i na czym jest oparty, jakie jest założenie tego projektu. Więc wszystkiego dowiecie się poniżej. No to co? To liczymy się i spadamy, nie?
Oczywiście.
Aha, jedna ważna rzecz. Przemek sobie kupił magazyn nowy, niższy o tyle, ile wsparł mój projekt. Także takie wsparcie projektu nie pozostaje bez odzewu. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnej odsłonie. Zapraszam na następny materiał, w którym będzie mowa o porównaniu i parametrach pracy właśnie baterii litowo-jonowych i LiFePO4. Tam też będzie bardzo ciekawa bateria, która w Polsce jest zasypana, a jak wiecie, u mnie ciekawość to pierwszy stopień do wiedzy, więc musiałem coś z tym zrobić, nie?
Polecam Dawida.
Dziękuję bardzo, dziękuję jeszcze raz za zaufanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Cześć.